Zasłaniasz mi głową swoją! Nie możesz tak robić! No zjebałem, kur...
Oj, oj, oj. Cześć, Begleci, ekipa WK z tej strony i witamy w nowej serii w drodze po Globala. Być może zaczęliśmy grać ponownie w CS-a. No to pomyśleliśmy, że nie będziemy kombinować z tym gamingiem, będziemy grać w CS-a. Jeszcze wychodzi CS 2 zaraz. Ciekawe, czy tam się zrestartują te rangi w ogóle, ale i tak to jest taka, możemy to potraktować jako taką wprawkę do CS-a dwójeczki. Gramy oczywiście we czwóreczkę i dodatkowo widzicie jest NPC Pawka, tylko nastąpiła tutaj pewnego rodzaju incepcja, bo Deja to saker, a Deja to Pawka.
Deja to saker, a Deja to Pawka. I co teraz, widzowie?
I Deja siedzi w pokoju obok, a w kolejnych odcinkach prawdopodobnie będziemy też robić tak, że będziemy brali jednego widza na przykład, czy jak nie będzie nas wszystkich dwóch widzów do pomocy, nie?
Kto jest kim?
I wbijajcie do nas na Discorda, bo będziemy rekrutację prowadzić do CS-a właśnie tam. I może być ona spontaniczna.
A konkursik? Pykamy?
Można pyknąć.
To co, może na wafle?
No to dawaj, rób konkursik.
Bo już widzowie, wafle już są w Lidlu i na mojej myszce niestety.
No.
I co? Łapa, sub, koment i
Chyba tak, jutro.
no jakiś taki najciekawszy, pewnie Bartek wam odpisze, także co tam macie w głowie.
No. Jaki to jest smak? Jaki to jest smak?
Wafle jest zielona cebulka, trzeci smak. Wszystkie smaki są dostępne w Lidlu już teraz.
Zobaczymy, tutaj ciekawie zbalansuje, bo Deja gra z konta Pawki, który jest silverem.
Ja chciałem powiedzieć, że ja ogólnie nie mam rangi, widzowie, bo chłopaki tu grają regularnie. Ja w tym czasie w szachy gram, więc mogę tu kurwa co najwyżej roszadę zrobić na respie. Ale lecimy, lecimy.
Właśnie potraktuj to jako szachy, bo to jest śrubowanie, no tutaj nie ma miejsca na przegrane mecze ogólnie, nie odpuszczajmy, bo każdy przegrany mecz powoduje, że ta ranga się oddala i odwleka w czasie, nie?
Ja wiem, właśnie czuję dużą presję na sobie, bo jestem trochę kotwicą, no nie? Ale no lecimy, lecimy.
A mi właśnie przestało działać strzelanie jak coś.
<laughs> Dobra, przestałem być kotwicą oficjalnie. Chyba. Chociaż Robur bez strzelania i tak może być lepszy ode mnie.
Może myszka?
A co to jest za mapa?
The Dust 2. Co, Robur, serio nie możesz strzelać?
Nie wiem, może...
Odcinek z utrudnieniem, kurwa, że musimy zdobyć rangę i wiesz, na kole fortuny wylosowałeś, że nie możesz strzelać, nie?
Robur będzie podawał bombę.
Pewnie nie może.
Już jest git.
Jeden mid, jeden mid.
Ja idę...
No ciekawa perspektywa.
Bądź ja idę z tobą na B.
Nagle jakby bind mi zniknął.
Dwóch long. Cofnęli. Cofnęli longa.
Dostałem banie z shorta. Short.
Paka podwójne.
Dwóch short, dwóch short.
Środek?
Dwóch short.
Już jest na tym, na BS-ie.
Gala.
Kurwa, nie pamiętam, co to jest ta
Śpi.
Na BS-ie jest.
gala i tak dalej.
Jest BS jeszcze.
Jest, jeszcze jeden dostał. Dostał.
To może strzelać Robert, to jest dobrze.
No ale nie wiem, bo zniknął mi strzał w tym.
O kurwa, nie wiem skądś mnie zabił typ. Nie wiem skąd.
W konsoli. A, wjebałem się.
Jeden został, panowie. Ostatni został, na spokojnie. Ubijcie go razem, razem. O, panowie.
No kurde.
Uff, ale no trudniej się nie dało, co?
Jaka bania.
Uff, serio uff.
No nie.
Trudniej się nie dało tej rundy wygrać.
No wiem, że kurwa.
Dobra, co kupować?
A ile masz kasy?
Kupuj Kewa, kupuj jemkę.
4000.
Kewa jemkę, stawcie. Full kew jemka.
Wyposażenie?
Tak.
A z hełmem?
Tak.
No.
I MK? Nie mogę.
Spóźnieni będziemy, dawaj Robur na ten short, no. W sensie na WBS.
Nie stać mnie było na MK niestety.
Patrzę długą.
Środek cofnęli chyba z B.
Długa.
Dwóch środek, jeden obity. Na B się kierują.
Okej.
Tylko że tu na długie.
Jeden długa, no. Będzie nas łapał.
Ja shorta pilnuję.
Mid jest.
Wchodzi długą typ jak coś. Jest blisko.
To idź na B, saker.
Ale paka na B.
Ja nie żyję. Ja miałem pistolet, kurwa.
Kurwa, no złapał mnie.
O kurwa mać, a tamten dostał w szyję i...
No, prawie, prawie.
<laughs> Ja pierdolę.
Eko, co?
Ja mam 5 koła.
Rzuć granat, Deja. I może zaszujmy mida, co? Czy coś?
No dam na mida. Dawajcie longa, dawajcie longa.
Dobra.
Ale w sensie rush?
Wszyscy?
Jedziemy, no dawajcie.
Idą tam, idą longiem.
Jedziemy, jedziemy.
Ja na razie nic nie widzę.
Nie, nie, nie wyszli, nie wyszli.
Nie.
Idziemy, dojeżdżamy, nie?
Jest, obity po głowie.
Dostał. Ale w ogóle przez ściany to przeszło.
Plecy,
A kurwa!
Co jest? Nagle nas rozjebali?
Zabrakło broni mi!
No z tyłu plecy zrobili plecy.
Kurwa, ja ślepy jestem, ty.
Dawaj saker szybciej kupuj, bo może dlatego nie kupiłeś.
Palisz tego? Palisz longa? Deja? Nie.
Mogę. Tylko...
Dawaj, to ja idę z tobą na tego longa.
Longa wszyscy?
Obity mocno tam jest.
Ale fajnego skina ma Pawka.
Mam jednego na szorcie.
B jest puste w ogóle.
Cofnij po.
Zostawiam cię, Deja.
Oni też palą?
Szorcik.
Short.
No patrz jak kurwa nie widzę jego skina.
Chodź się schowamy, saker tu.
Dobrze, saker.
Dobra. O kurwa, ale to long.
Dobrze, saker. Na longu, uważaj, po lewej będzie.
I...
Long, long, lewa, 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 lewa.
Info.
O kurwa.
Info zaspałem, info potrzebuję, że long, bo tak nie zobaczyłem mapy. 1-3 panowie, nie jest dobrze.
Flesze A.
Co, bądź z tobą ja idę, nie?
No, możesz. Jeden środek.
Lecą.
O kurwa, dostałem w chuj.
Dobra, nie cofajcie! Kurwa!
Chyba jest lipa.
Tak.
Stawiamy opór.
Wchodzą pod długą. O kurwa.
Wiem, wiem.
Dobra. Idę shorta w takim razie.
Long coś słyszałem.
Palę short.
Flesza dostałem na longu.
A ja tu leży jakieś M4 na ziemi. Ktoś nie wziął.
Rzucił ci.
A to ja też kupiłem.
No to nie.
Będzie się, no.
Short.
Short. Paka jest short.
Pakę mam na szorcie.
Sam jesteś na...
Będą do ciebie dojeżdżać cię. Jeden cię dojedzie.
Typ na Xboxie jest. Tam na dole, no.
Jest, jest.
Jest.
Ma karabin czy awkę?
Ło.
Idzie, idzie.
Brawo.
A,
Dobrze.
Na spokojnie.
Co, M4?
Ta.
Kurwa, wy macie jakieś fajniejsze M4. Ja mam takie krótkie i brzydkie.
Bo to dej konto.
Środkiem
Gdzie jadą?
Spalili mida.
chyba.
Gdzie jadą?
Do mnie też ktoś dzwonił, nie wiem czy nie Kuba.
Mid jest.
Szedł środkiem.
O kurwa, z granatem stoi, ja pierdolę.
Ja robię shorta im plecy.
Dobrze, dobrze.
No dobra.
Awka mid.
O.
Idą B chyba. Albo tunel, albo coś.
O kurwa, ja z granatem dymnym.
No już, no nie no, musiałem wracać już.
O kurwa, no.
Środek awka.
Jest, był oślepiony. Paka opuszczona. W besie.
Awkę macie.
Nie wiem, czy plecy nie będą z tego longa, ty.
Chyba long może będzie. Long chyba.
Idę do pita, no.
Pilnuj longa.
Jeden jest w podwójnych drzwiach.
Jest, jest, jest.
Jednego na szorcie macie.
Na szorcie jest. Idzie po pakę. Dobrze, ktoś go tam zdjął. Dobra.
Spokojnie.
Jest, dobra. Podniósł pakę chyba. Będzie podkładał prawdopodobnie na shorta. O nie.
Ty, dajesz wiarę? Jak on się tam przetransportował?
Dobrze, uff. Uff.
Uf, uf.
Dobrze, dwóch ujebałem, jest git.
No jest dobrze w chuj. B lecimy z takim respem? Chyba tak, co? Ponczu wjeżdża.
Ten jaki Rambo, kurwa.
No ma fajnego tego skina.
Żebyś ty wiedział, kim grasz.
Kim?
Szkoda, że nie możesz w lustro spojrzeć.
Kim gram?
Dawaj, saker, wjeżdżasz.
No nawet nie nacisnąłem myszki raz.
Jest za...
Aj.
Ale to B takie jest, co?
Zjebane jest, kurwa.
Fleszuję mid. Dojeżdża. A zadano 78 na midzie. On jest obity mocno.
Ajajaj. Aj, nie mogę w ogóle go trafić.
Dobrze, śpi, bądź.
No patrz, nie mogę trafić.
Ja też.
<laughs>
No, ach, chuj w tego digla. Nie umiem nim grać.
Skaucik też jest fajny.
O, ja mam bombę.
Dobra, kałaszek i lecimy.
Daję komu... Weźcie bombę, bo ja jestem nieogar.
Patrzcie na mapę, bo paka idzie, wiecie, w jedną, wy w drugą.
Spalili podwójne.
Nie, to dobrze, no nie musimy.
Robur, chcesz wejść w podwójne, ja ci sfleszuję, jakoś to skoordynujemy.
No.
Tylko tam powoli poczekaj.
Smoke jest.
Powoli poczekaj. Masz pozycję?
No. No.
Mamy typa, mamy typa.
Leci fleszek. Poszedł.
Plecy były! Kurwa, 20 mu zostało!
Zapraszam long.
Nie klikaj mi, bo przegram przez ciebie. Jest mid, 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 pomocy, poncz. W bramie. Super.
Gdzie ostatni? Short, ty, short był ostatni, git.
<laughs> Jak się zapytałeś, akurat dostałeś.
No. Saker jak go tam wyczaił, przycelował.
Siadło, co?
Siadło.
Dawaj, Robur, jedziesz tego longa. Wiem, że resp nie jest korzystny, ale B nie będziemy iść, kurwa, bo widzisz, co jest z B.
No. Dawaj.
O kurwa.
Jest pit, jeden pit.
A, chujowo, chujowo, chujowo. Dwóch jest, kurwa, long. Trzech, bo pit jeszcze.
Pit.
Trzech long jest.
O, dwóch pit, dwóch pit.
Pit mnie atakuje.
Jest jeszcze pit. No, no, no.
Dostał, dostał! Obita łepetyna.
Tu będzie ktoś?
Raczej nie powinno być nikogo. Jak już to brama, no.
Jeden jest obity, bo dostał w ucho.
I ty możesz tu, Robciu, zostać. Masz... Paka jest w rogu. Jak brama, brama. Zajebiście.
Dobrze.
Bliżej wyjścia, Robciu, ustaw się, żebyś mógł pomóc. Nie tu, bliżej wyjścia.
Dobra.
Dobra. Bo tu już nie będzie go raczej. Zaspotuj bramę, bramę zaspotuj, żebyś zobaczył, czy wychodzi.
Dobra.
O, wychodź od bramę.
Idzie, idzie.
I razem, razem, razem.
Dobra, brawo.
<laughs>
<laughs> Jak się pastwi, kurwa. Za te wszystkie krzywdy.
Ja przetrwałem tam na longu, co się działo.
No.
Trzech na mnie leciało. Ktoś długa?
Dawaj. Jedź długą.
Bądź wbijaj na flesza.
Jeden w dolnym.
Lecą magiki, miki.
3, 4, dawaj.
Ej, dolny, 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 w dolny dojechał. Zajmą B. Dwóch na A będzie, dawajcie, dawajcie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pchamy tego longa. Pchamy, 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 pchamy.
O kurwa, auto, ty! Aj, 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 aj!
Ale kurwa plecy!
Podkładam.
Długa. Chyba, czy nie?
Uważajcie, bo on tam stoi.
Short, bo ja nie wiem skąd mnie zdjęli.
Stoi! W besie! W besie mam tu go! Kurwa, dlaczego to tak nie zrobiłem, jak trzeba było?
Brawo, brawo.
Ej, ja nie widziałem typa i ja myślałem, że z longa mnie zdjęli, bo go nie widziałem.
Kurwa, ładnie, ty, ja myślałem, że to ten, Deja strzela.
Ja myślałem, że się nim zajmiesz. Ja myślałem, że się nim zajmujesz, a ja pakę podkładałem.
Sklaczował.
Dawaj, wpierdalaj się, rzucam flesza. Nie?
Nie wpierdolił się niestety.
No to będziemy się teraz tu kisić.
Ale rzuciłem fleszyka pięknego. 1B, no to lecimy tunelem.
Ja czasem awkę biorę na środku.
No. Dawajcie tunelem. Do mida. Leci, leci, no.
Plecy!
Kurwa, plec.
Ty, nie wiem skąd. Nie wiem, czy nie z pleców.
W BS-ie jest?
No.
Ładnie, kurwa, panowie. Napierdalam.
Ostrożnie. Plecy, tunel.
Od środka idzie na pewno jeden.
Dobra.
No, wiedziałem, że tam jest. Zjebałem, zjebałem.
Aj, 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 aj.
No zjebałem, kur...
Aj, aj, aj. No. 7-7.
A to jest tak, że ten, kto ma 9, wygrywa.
Do 8. Tak. Nie ma finansów.
Ej, ej, Saker może kupić 3 kałachy, Saker może kupić.
Deja, rzucisz coś? Deja, rzucisz? Czy saker?
Komu?
Rzuć Saker kałachy.
Rzuć 4, no.
Nie wiem, czy zdążę kupić.
Rzucaj, rzucaj.
Zdążysz na luzie.
Dobrze.
G?
Git, kurwa, bogacz. Burżuj jebany.
No ja myślałem, że się odbije.
Oni tu są?
Nie wiem. Jakiś fleszyk?
No nie.
Rzucę na longa, może coś tam, kurwa.
No.
Jest, na prawo, na prawo, a zasłaniasz mi głową swoją! Nie możesz tak robić!
Dobra, smokuję mida.
<laughs> Jak ci zasłoniłem?
Wjebałeś mi się pod celownik!
<laughs> Zasmokowałem.
Jest na BS-ie jeden. I już kurwa mnie nie ma.
Auto, kurwa, oczywiście, że tak.
Na spokojnie.
CTA i co teraz?
No idziemy na global.
17 sekund, 17 sekund, byku!
O kurwa, nie wiedziałem, że czas jest taki.
Musisz biec, musisz biec!
No wiem, skąd ja mogłem wiedzieć, że czas taki?
Dawaj, podkładaj!
Dawaj, jedziemy, jedziesz, jedziesz! Jest, dobrze, plantuj, plantuj, plantuj! A, myślałem, że nie ma.
On był na...
Dawaj, dawaj!
On nie był na C...
Dawaj! Dawaj!
Kurwa!
Kurwa mać!
Buzzer beater w chuj, ty!
Dobra, i dowieź tylko to! No panowie, jest dobry resp, jedziemy, kurwa.
Bomba.
Macie tą pakę Deja? Fleszuj. Chodźcie, długą, idziemy wszyscy.
Lecę, też mam flesza. Na pełnej kurwie.
Dawajcie. Dawajcie, na pełne jedziemy, no.
Niszczymy ich.
Czemu ja mam pakę?
Dobra. Rzucam.
Jest?
A, wjebałem się w granat, w chuj. No jak rzucił go? Będę mięsem armatnim.
Jest, jest! CT.
Mało HP mam, to idę. Jest! Nie! To nie mój.
Gdzie? We mnie strzelasz. Czekaj, czekaj, czekaj. Aj, chujowy smoke.
Dawaj, dawaj! Tam jest na CT, na CT jest! To ja się oplułem.
Będzie skampiony tu będzie.
Śpi! Chodźcie na shorta! Flash na shorta! Jest, dziękujemy!
Kurwa, wygraliśmy, nie wierzę.
La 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 la.
Tak było ciężko.
I tak, i żółwik, wiesz, i żółwik, tak.
Ta.
O, ale było ciężko.
Ja wywalczone.
Ty, Deja ten buzzer beater, kurwa, powiem ci, szok, nie?
Już zaraz global. Jeszcze tylko 100 razy.